Cześć, siemanko, witajcie moi drodzy, ja jestem Remek i dzisiaj witam was w filmie pod tytułem Mam dość wpadek na Google Mapsie. Dziś troszeczkę się pluję, bo mam połowę ryja znieczulonego i mówię troszeczkę, mogę mówić troszeczkę jak ojciec chrzestny, bo tutaj, tu, wszystko tu nie czuję. Byłem u dentysty, zrobiła mi tam wszystko dobrze, ale znieczulenia musiała dać tyle znieczulenia, bo masakra. Dziwnie mówić. Pod ostatnim filmem było tyle łapek w górę. Bardzo dobrze, w tym ma być więcej. <laughs> Moi drodzy, subskrybujcie kanał, być na bieżąco, by kolejne filmy was nie ominęły, a będzie trochę ich więcej. Co prawda mam już dość tych wpadek na Google Mapsie, dlatego pomyślałem sobie, co gdyby zrobić na przykład top dwadzieścia albo top trzydzieści wpadek w Polsce. Albo jeszcze gdzie indziej. Dajcie znać, czy byście chcieli, bo yy, takie coś da się przygotować. Znalazłem odpowiednią stronę, gdzie ponoć taka paczka jest, więc mógłbym taki film nagrać, gdzie właśnie będzie top, top tam kilkadziesiąt wpadek z Polski. Dajcie znaka, piszcie komentarze, e, czy chcielibyście. A teraz nie przedłużając, lećmy. Są my w kosmosie, moi drodzy. Na tej pięknej kuli ziemskiej kaje cima i kaje jasno, bo tukej świeci, a tukej ni. Idymy tam kaj świeci, bo no tam kaj świeci jest Google Maps, niech nas wciąga! Okej, pierwsze miejsce, jesteśmy Victoria, Kolumbia Britannica. No dobrze, las, las, jeszcze raz las, nic więcej i ktoś tam siedzi. Podjedźmy do niego. Okej. <laughs> Jak się śmieję. E, dziwne uczucie strasznie. Pół twarzy, czy jakby się śmiało, a drugie pół nie wiem, co się dzieje. Więc jeśli mam taką twarz, to się nie dziwcie, że tu wszystko się dzieje, a tutaj nie. Gościu jest pomysłowy, ale skubaniec tak jak te Chinole w pierwszym czy drugim odcinku też wiedzieli i on wie, że w tym, a nie w innym momencie jedzie Google Maps i go nagrywa. Czemu Darek pracuje? Darek, zamknij się! Lecimy z kolejną. Śmieszne, ale czy wpadka? Nie powiedziałbym, ale śmieszne. Idźmy dalej. Kajmy są w Missouri, Missouri, stan Missouri, to jest Ameryka chyba. I bardzo niski most. Jezu, a da się tam wjechać? Nie, nie da się tam wjechać. To jest niż, tam auto żadne nie wjedzie, to jest dziewięć stóp. To jest mało, czy mi się wydaje. Nie wiem. Może osobówka się zmieści. A propos osobówki. <laughs> To jest wpadka. I to taka po całości. Przód się zmieścił, no ale góra już nie. Nawet nie wiedziałem, że tak wygląda w środku auto, które dowozi paczki. Ma takie półeczki w środku. Ten tu dzwoni, pewnie zapłakany. Szefie! Policja przyjechała, jest policja. Jest lekki przypał, mogę. Straci pracę na sto procent. A, moi drodzy, jeszcze jedna ważna sprawa. Razem z Monte robimy kolejny dupny konkursik. Zrób zdjęcie z mato... Zrób fajne zdjęcie z batonem mo... Przepraszam, mój aparat mowy jest dzisiaj średnio dostępny. Tak czy siak, zrób zdjęcie z batonikiem Monte, a w opisie odpowiedz na pytanie, w jaką jeszcze grę chcielibyście ze mną zagrać z Monte Snackiem oraz dlaczego w tę, a nie inną grę. Jak już zrobiłeś to zdjęcie, opisałeś co, dlaczego i tak dalej, to na końcu dodaj jeszcze tylko hashtaga MonteSnack Meetup. Właśnie tego. Spytasz dlaczego? Dlatego, że muszę znaleźć twoje zdjęcie, więc ten hashtag konieczny bardzo, bardzo, bardzo. Cały czas się czuję, jakby nie miał szczęki.
I jeszcze jedno, najważniejsze, o co jest gra? O trzy wejściówki na Meetupa. I z tego co wiem, to nie tylko na Meetupa, ale też na P G A. Oraz oczywiście wspólna gra ze mną. Dlatego właśnie macie pisać, dlaczego taka, a nie inna gra. Moi drodzy, jeśli już wszystko przyjęliście do wiadomości, to lecimy dalej z Google Mapsem. Pluję się jak jakaś tam lama albo co. Wow. Kolejna pozycja. O nie, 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 nie. Madryt. Ho, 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 ho. To jest ta droga, gdzieś indziej, ale to jest ta droga, to jest ta okolica, niskie budynki, firmowe budynki, dziwna kostka, brudno, syf, ja to widzę wszystko. Boję się, naprawdę się boję. Pójdźmy w pierwszej kolejności w lewo. Drzewo! Hu! Skrzyżowanie. Człowiek niebiesko-białej ubrany, tutaj nic tu strasznego nie ma, widzę. Okej, nic nie mówię. Ta kobieta jest naga. Ja nie wiem, co ludzie mają w głowie, powiedzcie mi. Jak to się dzieje, że, że coś takiego się dzieje? Ten stop jest dla mnie adekwatny. Ja tam nie wchodzę, nie podchodzę, nie chcę widzieć. A może by tak tu kliknąć na te pasy? Tutaj bliżej, bliżej. Jeśli ktoś będzie w Madrycie teraz na wakacjach, albo już teraz w tym momencie jest, to ma mi wysłać zdjęcie z tego Madrytu, z tych ulic. Ma mi wysłać zdjęcie, oznaczyć mnie, ja to wstawię, powiem, że jesteś szacun ziomek, powiedz mi, jak tam naprawdę jest. Zrobię jeszcze live streama, będę oglądał na Instagramie oczywiście. Róbcie, oznaczajcie, wbijajcie. A, jeszcze kolejne ogłoszenia parafialne. Moi drodzy, mam kanał gamingowy. Wiele osób ponoć nie wie, że mam kanał Rezi Born to be a Gamer. I tam gram w gry cały czas. The Foresty, Raft ostatnio, nawalam jak porąbany. I inne, inne, inne gierki też są. Więc wbijajcie na kanał gamingowy. Koniecznie. Będzie też w karcie na końcu filmu, więc sobie potem kliknijcie. Idźmy dalej. Tak, we, chcesz, no podejdźmy jeszcze bliżej kawałek, no, tylko troszeczkę. O, i się pozmieniało. Nawet dobrze. Zniknęła mi. Zobaczmy sobie kapkę więcej może tego Madrytu tutaj. <laughs> Znaczy, z jednej strony, wiecie, jestem obrzydzony tym wszystkim tutaj, a z drugiej strony jestem ciekawy, czy rzeczywiście wszystkie te drogi tutaj mają coś takiego porąb... No mają, no. Może nie jedź tam, kolego, ten, który tam pojedzie, albo koleżanko, albo ekipo. Nie, nie, nie jedźcie tam, idziemy dalej, ja to pierdzielę. To, to tam jest samo zło. Gdzie jesteśmy? W Splicie jesteśmy! W Chorwacji! Moja ukochana Chorwacja! Ale pięknie. Ale tam też jest pięknie. <laughs> Co to za macanki są? Tutaj się pytam. Co te panie tutaj czytają? I klepią się? Dziewczynka z dziewczynką, no i tyle, no. Się macają, no to niech się macają, no. Nie ma problemu. Teraz jesteśmy w Krasnodar Krai. Gdzie jest Krasnodar Krai? Rosja. Kraj krasnodarski to jest jakaś, o, jakiś rejon chyba, no nie wiem. I ktoś tu też tutaj coś. O Jezu. Wyciąga kija z dupy. Mhm, definitywnie. W sensie to jest ludzkie, nie? Że ktoś się czasem po dupie musi podrapać. Czasem... Czasem głębiej. <laughs> No, no ewidentnie wyciąga coś dużego. Ja nie, nie, idziemy dalej, nie, ja mam dość. To mam naprawdę już żygać będę tymi wszystkimi Google Mapsami. Ja już mam tego tak bardzo serdecznie dość, że to jest masakra, to będę żygał zaraz. Nie, no jeszcze czas. Tylko na tej plaży jeszcze brakuje człowieka z parasolką. A się pluję jak świnia, przepraszam.
Jeśli widzieliście pierwsze filmy z Google Mapsa, to wiecie, że dlaczego się boję tej plaży. Co to za Madryt, co tu się znów zrobił? Tu są małe dzie- a ten mały to jest... <laughs> Widzicie jego twarz? W miarę widać jego twarz. Znaczy, albo na Google'a tak patrzy, albo tutaj. No nie powinienem tutaj przychodzić. Agata powie, że widziała taki filmik, może już widziałem taki filmik. Gnoju. Nie potrafiłbym spać bez tego, muszę to zobaczyć. Okej, jesteśmy... W... Gdzieś tam jesteśmy. Tu mamy jak, jacy, jacyś ludzi dziwnie czerwonych, jakichś takich tutaj. E, a tu ich mamy więcej. <laughs> Jakiś festiwal albo co? No, nie, no, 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 ani to śmieszne, ani to wpadka, takie to no spoko. Jo. Jak tu jest fajnie. Liwa Hotel. Ciekawe, czy to jest Dubaj, okolice Emiratów, czy coś takiego? Lubię, bardzo lubię. Ja! Co wy gadacie? Co ty gadasz? Czemu to jest zamazane? Naprawdę Google Maps na... No to jest Google Maps na wielbłądzie. No widać po śladach. Ja pierdzielę. Kto na to wpadł? Ten prowadzi wielbłąda, a wielbłąd niesie tego Google Mapsa i idą. Ciekawe, jak daleko poszli po tej pustyni. Tam się da. Taka krótka objazd? Nie no, tam w piździec w góry idzie. Ja pierdzielę. Mistrzostwo. To jest kawał drogi. Jeszcze głębiej. Tu gdzieś? Dalej? Ja pierdzielę. O, widać synka. Ja nie powiedziałbym, że w ogóle Google Maps będzie na pustyni, a jak będzie na pustyni, że to będzie akurat wielbłąd, a nie na przykład auto terenowe. Znów plaża, pewnie gościu z parasolką można nas nawiedzić, albo na przykład coś bardziej, o wiele bardziej miłego. Weselisko na, na plaży. Bardzo fajnie.
Google Maps, co ty tu robisz? Co tu się dzieje?
Nie wiem, co to za miejsce było, ale idźmy dalej. Jesteśmy w Balerii, w sensie naprzeciwko Balerii, która jest łodzią bardzo ładną i kolorową. Czy o to chodzi, czy może jednak nie? Music is the answer. Tu jest jakiś chyba insight przygotowany dla mnie pod kątem mróweczek. Śmieszne, fajne, wpadka, nie nazwałbym, ale fajne, takie przyjemne, takie mróweczki, mróweczki. A co my tutaj mamy? Largo di Terre Argentina. Witamy w Argentynie. <laughs> Cześć agent. A co ty tutaj robisz? I tego kota nagrywasz tutaj. No i co? Ja pierdzielę! <laughs> Jakie kocisko w ogóle. Jak on blisko. I co siedzi i patrzy na te piękne pozostałości. Okej, co my tutaj w tym miejscu mamy? Gdzie jesteśmy? Stewart Highway. Droga w Australii. I co my tu mamy? Mamy Australię. I traka, który się zdublował. I to kilka razy. Albo naprawdę on wiezie to wszystko. Ile? Czekaj. Raz, dwa, trzy, cztery cysterny wiezie. To tak nie wolno przecież. Ja myślę, że to się zdublowało, bo czasem jest tak, że na Google Mapsie jakiś obraz się powiela na przykład, nie? Są jakieś tam dziwne obrazki wychodzą. Ja pierdzielę. Jaki gość musi łuk robić. Ona pewnie nie jest kręta ta droga.
No, jest praktycznie proste. Tu jest jakiś zakręt. Przez miasto w ogóle jakieś musiał przejechać. I to jeszcze spójrzcie, jak koła też zwęża, więc widać, że to jest zwężone, on jest dłuższy w rzeczywistości. Ja pierdzielę. Pewnie jak go teraz Google Maps uchwycił, to niezła wpadka, szefunie się dowie, będzie zaraz, no... Panie Januszu, zwalniamy pana. Mamy ładne widoki. O Jezus, oddaliłem. Jak już oddaliłem, to gdzie jesteśmy? Jesteśmy... Wyspa Bożego Narodzenia! Ale fajnie. Jezus, ile krabów! Co tu się stanęło? Zaraz cię uszkrabnie w noga, uciekaj dziołcha. Jeszcze więcej. Wow! Ile krabów! Co? Jakie dziwne, czerwone w ogóle są. Ja znam takie chorwackie, czarne takie. A te są czerwone, jak takie mrówki czerwone, pewnie gryzą niefajnie. Kraby są dobre w ogóle. Jadłem kiedyś kraba. Nie wpadeczka, ale bardzo ciekawe w ogóle miejsce. Nie powiedziałbym. Wow. Patrz, te tutaj w grupie gangba... Jezus, nieważne. Jesteśmy w Kalifornii, Los Angeles. Piękne miasto, polecam bardzo serdecznie. Do tego to nie widziałem, jak to byłem. Czy to jest dom zbudowany z przyczep kamperowych? A jak oni... Wy... Aha, drabina jest jedna. Tu jest jakaś druga, długa drabina. Tu też jest drabina. Co to jest? Mi to trochę Fortnite'a przypomina, to jest takie Fortnite'owe trochę. Kanapka jest, tutaj mamy, można gdzieś siąść. Tu się wchodzi na butli, widzicie, tu jest butla leży, potem się wchodzi do tych drzwi, no śmiało. Ten najwyżej to ma pięknie, no. Na rusztowaniach po jakimś budynku postawili sobie przyczepy kamperowe i se żyją. Kalifornia, San Francisco. Kapkę dalej jesteśmy. Jeśli San Francisco... A wy co tu robicie? Nie, to jest para młoda. No ma, chociaż niekoniecznie. A czemu oni? Aha, robią sobie sweet focie na Instagrama. A i tutaj mamy most, ten cały bardzo znany czerwony. Nie wiem, jak on się nazywa, nie pamiętam. Tam nie byłem, chciałbym kiedyś być. Czyli pewnie o to chodzi, że sobie sweet focie robią, no. No ja też czasem różne rzeczy dziwne robię dla zdjęcia. Nie, skaczę, wchodzę gdzieś, coś dziwnego odwalam. Także dla mnie to jest normalna sprawa, zrozumiała sprawa. Naprawdę wiele moich zdjęć na moim Instagramie rezigiusz, wbijajcie, powstało w dziwnych pozycjach albo w dziwnych sytuacjach. Tutaj jesteśmy teraz w regionie walońskim. I co my tu mamy? Mamy policję, która ma otwarty bagażnik. Mamy ojeny, przeszukanie. No to to jest wpadeczka. Patrz, ten policjant już biegnie go zatrzymać. Tak mi się wydaje. Albo i nie. No to mają przesrane ci ludzie. Ciekawe, co, co oni tu przeszukali? Jakieś narkotyki? Albo co? Nie wiadomo. To nie jest policja? A zamazane jest, nie widać. Taka wpadeczka, powiem szczerze, no trzeba mieć farta, żeby akurat jechało auto Google Mapsa i mieć przeszukanie przez policję, które wątpię, żeby komukolwiek z was się zdarzyło. Chyba że was przeszukiwała policja, wasz samochód, wywalili wszystko i tak dalej, ale ja takiej sytuacji nie miałem, trzeba mieć rzeczywiście farta, żeby na coś takiego natrafić. Jesteśmy w Sumatrze Północnej, no dobra, no i co w tej Sumatrze Północnej? Pół, pół, północnej. Jezus Maria, odpowiedzialni rodzice.
Czemu? Jak? Dlaczego i czemu? Oni tam nie mają siodełek dla dzieci? To jest zło. To nie jest normalne. To naprawdę nie jest normalne. Tak nie powinno być. Czy pewnie to jest normalne w tamtych krajach, ale kurde, Sumatra Północna, co to jest za kraj? No to pewnie teraz otworzy oczy dlaczego. Indonezja, nie było tematu, dziękuję, dobranoc. Piękny zachód słońca. Nie wiem, gdzie to jest, bo jakiś Jao Franco to zrobił, ale można się oddalić. A nie, bo to jest zdjęcie w takim razie. A mamy ludzi, mamy wyspę, wyspy jakieś tam naprzeciwko. Ładny zachodzik słońca, dużo różnych ludzi tutaj, moi drodzy, mamy. I co my tu mamy? Jakieś kobitki. Jezu, przestraszyłem się, że to taki mutant z The Forest, albo co? Jak to się dzieje? No nie, to jest bug. Wiem, że to jest bug, ale <laughs> masakra, jak, co, co on tej kobietce zrobił, ten Jarlo Franco. Ale cię zmieliło. Mutant z The Forest. Zapraszam na kanał gamingowy, tam go też zobaczycie. Idziemy dalej. To mi wygląda znajomo. Polska. Obóz Racibórz i przyjaciele, strefa. To jest Woodstock, sto procent. dwa tysiące czternaście Woodstock. No oczywiście, że tak. Polskie tam firmy widzę. Co tu się stanęło, się pytam. Nie, one oszukały system. Stanęły raz w tym miejscu. To jest tylko... Nie, to jest Google Maps. Ale w tym miejscu w takim razie gościu się na chwilę zatrzymał, zrobił dwa zdjęcia i połączył chyba jakoś. Nie wiem. W sensie no stanęły tu, a potem tam stanęły. No to jest Woodstock. Właśnie byliśmy teraz ostatnio. Tu powinno być coś. I nie ma. Chyba mi się... Czekajcie. Już. <laughs> O co chodzi? Ej, naprawdę to jest duże. To jest człowiek, a to jest to krzesło. I to jest największe krzesło na świecie? Nie wiem, czy samozwańczy tutaj największy, czy jednak rzeczywiście największy, ale spoko. Moi drodzy, to wszystko w tym filmie. Hardkorów było dużo na początku, potem się u, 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 uspokoiło, więc nie ma dramatu. Nasza piękna kula ziemska pokazała nam znów kilka swoich cudownych, słodkich miejsc z pięknymi wpadeczkami. A wpadeczki rymują się z... Piszcie w komentarzach. To wszystko w tym filmie. Piszcie też również oczywiście, czy chcielibyście więcej tych filmów. Tyle, że już zrobilibyśmy sobie tam top, top dwadzieścia, top trzydzieści polskich faili. Oraz oczywiście wbijajcie, moi drodzy, na sklep kropka rezigiusz kropka p l. Tam w moim sklepie wpadły ostatnio nowe produkty, takie jak plany lekcji. I wiem, że są wakacje i Remigiusz zamknij ryj, nie gadaj mi o szkole, ale jak chcesz być przygotowany, to sobie kup, będziesz miał fajny planik, ładne zdjęcie, wszystko super. Wbijajcie, kupujcie. Widzimy się w kolejnym filmie. I do zobaczenia na meetupie. Ale wcześniej widzimy się jeszcze w innych filmach. Trzymajcie się, cześć!